Witajcie, moi drodzy, w kolejnej części filmiku. W kolejnej części filmiku wam pokażę silną wichurę w Grodzisku Wielkopolskim. I to jest część druga. Zobaczcie, to co się stało, jakie jest niebo, jak zachmurzone jest i deszcz pada. To praktycznie leje, bo chodnik już jest mokry. Zobaczcie, tak brzydko się zrobiło i jak pada. Być może zawiewa trochę, ale wciąż mocno huczy.
Lepiej w taką wichurę to nie wychodźcie, nie, lepiej w taką wichurę to warto z domu nie wychodzić. <clears throat> Bo potem może wiecie, może wiatr was porwać. I już jak wieje. Boże, widzicie, jak ciemno? Wszędzie jest ciemno. Dobra, słuchajcie, już mam pomysł właśnie, jak właśnie jak zrobić, żeby to był jeden film. Ja właśnie teraz będę nagrywał, może tamten usunę, ale jeszcze pomyślę, co zrobię. I skleję te filmiki, żeby było w jeden film, bo wiecie, bo tak jest lepiej, że jest jeden długi film. Właśnie.
Więc chyba skleję ten filmik. Tamtego usunę i właśnie połączę, bo ja mam taką aplikację właśnie nazywa się DJI Mimo, właśnie jak wam pokazywałem z tym gimbalem, to właśnie tam jest aplikacja i tam mogę sklejać sobie filmy, że najpierw wybieram jakie filmy, a potem mi to tworzy w jeden film. Te na przykład trzy filmiki. I tak można powiedzieć, że to są trzy filmiki w jednym długim takim filmiku. Okej, dobra, to właśnie to jakby było na tyle właśnie w tej części. I tak, jeśli wam się podobało, to dajcie super łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. I pamiętajcie też o oglądaniu mnie. I że niedługo też powinien wlecieć właśnie filmik, że pierwszy chyba dzisiaj wleci właśnie te sklejone części właśnie tej wichury. I potem właśnie wleci ten filmik. Okej, to ja zapraszam was do mojego kolejnego filmiku, bądź recenzji na moim kanale, bo do kolejnej części na moim kanale. Do zobaczenia!